Rafał Rutkowski, witam ponownie w Propagandzie Sukcesu.
Propaganda Sukcesu w telewizji Kino Polska.
Z najnowszych badań opinii publicznej wynika, że dziewięćdziesiąt siedem procent naszego społeczeństwa uważa, że czechosłowackie seriale są polskie, bo pochodzą z bratniego kraju i jednego bloku komunistycznego. Pozostałe trzy procent ankietowanych nie ma telewizorów. Przejdźmy do wiadomości dnia. Rząd. Nowo powołana pani premier Donalda Pułtusk zwołała posiedzenie rządu. Nasza relacja na gorąco.
Chciałabym, żebyśmy dzisiaj bardzo krótko rozmawiali na tematy przewidziane na dzień dzisiejszy. Co można jeszcze tutaj u nas zmienić, żeby szybciej klienci dokonywali zakupów, szczególnie w tych stoiskach, które są obciążone w sezonach. Pan miał propozycję ze strony Szwecji, prawda?
Tak, firma Turn-O-Matic dostarczy nam pięć automatów do organizacji sprzedaży. Wydaje mi się, że trzeba będzie spróbować, tą próbę podejmujemy.
Warszawa nas szybko sprawdzi. Proszę panią Wojtulewską z planami aranżacji.
Tak, bardzo proszę, już powtarzam.
Dziękuję. To tak dziękuję, wystarczy. Proszę was, ja mam takie pytanie. Proszę bardzo pani, panią Wojtulewską poproszę. Jak wygląda sprawa zlecenia do Akademii Sztuk Pięknych?
Akademia ma przekazane założenia w dziedzinie organizacji sprzedaży.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, momencik, telefon. Halo?
Halo?
Dzień dobry, dyrektorze.
Dzień dobry, pani dyrektor.
Tak, słucham pana.
Chciałbym pani dyrektor zameldować, że zakończyliśmy akcję Sukces siedemdziesiąt siedem.
A ja myślałam, że pan plan wykonał.
Planu jeszcze nie, ale zrobimy wszystko, żeby plan i miesiąca, i roku wykonać.
Wyszogrodzki potwierdził, wobec tego, że oni nie mają uwag do naszych założeń. I teraz sprawa Akademii Sztuk, tak.
Akademii przekazaliśmy założenia w dziedzinie organizacji sprzedaży i w dziedzinie oprawy plastycznej. Te założenia zostały wczoraj przejrzane i przyjęte.
Jak widać, rząd jak zwykle działa prężnie, dynamicznie i zdecydowanie. Społeczeństwo. Kraj rozwija się dynamicznie. Kolejne galerie handlowe wyrastają jak grzyby po deszczu. Zmienia się moda, ale gust naszych obywateli pozostaje niezmiennie na najwyższym poziomie. Tak samo jak i nasz nowoczesny handel. Reportaż.
Warszawskie City. Miejsce, w którym wszystko można kupić i wszystko sprzedać. A ulica Marszałkowska na swoim centralnym odcinku urosła zaledwie do parteru. Jednak ta parterowa Marszałkowska sięgała wyżyn, wyżyn handlu. Przestrzeni handlowej nie było zbyt wiele, była natomiast odpowiednia reklama i uprzejma obsługa.
Ach, ta nowoczesność. Wiadomość ze świata mediów. Według nowego rozporządzenia władz telewizji od dziś w ujęciu reportażowym musi znaleźć się osoba w okularach. Oto przykład poprawnie zrealizowanego ujęcia podczas przemówienia towarzysza Gierka. Preferowane są osoby modnie ubrane i swobodne, jak w tym przypadku. Jeśli nieoczekiwanie zdarzy się jednak ujęcie pozbawione osób w okularach, należy je przerwać, zasłaniając kamerę i przejść do ujęcia poprawnego. Tylko w jednym przypadku dozwolone jest ujęcie bez osoby w okularach. Podczas najazdu kamery, gdy sam mówca ma okulary. Konieczny jest jednak wówczas tajny gest z wykorzystaniem nosa. Tajny gest nie jest łatwy, zatem dla utrwalenia obejrzymy go jeszcze raz. Komunikat z ostatniej chwili. Okazuje się, że to nie alkohol lub nowoczesny sprzęt A G D jest artykułem pierwszej potrzeby w naszym kraju. Zobaczmy, co tak naprawdę jest dla Polaków najważniejsze.
Dokumentalne zdjęcia nie kłamią. Jednym z artykułów pierwszej potrzeby była książka. Książka. Dla warszawiaków, jak zawsze, artykuł pierwszej potrzeby. Ile może dać nam przeżyć, ile przywrócić wspomnień, ile nasunąć refleksji.
Rozrywka. Na zakończenie najnowszy teledysk młodzieżowy. Bawi nie tylko młodzież.
Wielkich słów mówisz cały czas, nie wierzę, co tu kryć. Dzień przeminął znów, nic nie zmienił nas, niech będzie co ma być. Obiecuję, że cały świat, o cały świat za jeden piękny dzień. Obiecuję, że cały świat i wierzę ci, bo bardzo wierzyć chcę.
To był ostatni materiał. Żegnam się z Państwem.
Dziękujemy ogromnie za brawa, za serdeczne przyjęcie naszego programu. Niestety wszystko w życiu ma swój kres.
Wszystko w życiu ma swój kres. Radość i troski, taki wyrok ludzki jest, a może boski.